Pierwszy wyraz ciągu geometrycznego jest równy trzy, a czwarty wyraz tego ciągu jest równy dwadzieścia cztery. My musimy obliczyć iloraz tego ciągu geometrycznego. Żeby to zrobić, no to na początku przypomnijmy sobie, co to takiego jest iloraz ciągu geometrycznego i w tym celu wypiszmy sobie cztery pierwsze wyrazy tego ciągu, czyli pierwszy wyraz a jeden, potem a dwa, a trzy oraz a cztery. Jeżeli mamy dany pierwszy wyraz ciągu geometrycznego a jeden, no to drugi wyraz ciągu geometrycznego możemy obliczyć właśnie z pierwszego wyrazu, mnożąc go przez ten iloraz q, który musimy w tym zadaniu obliczyć. No i dalej postępujemy tak samo. Jeżeli chcemy z drugiego wyrazu ciągu geometrycznego zrobić trzeci wyraz, no to wystarczy, że pomnożymy go przez ten iloraz q i już otrzymujemy trzeci wyraz. Dalej, mnożąc trzeci wyraz znowu przez iloraz q otrzymujemy czwarty wyraz. Jeżeli czwarty znowu pomnożymy przez q, to otrzymamy piąty wyraz i tak dalej. Możemy generować kolejne wyrazy ciągu geometrycznego. My w-, mamy podane w treści zadania, że pierwszy wyraz ciągu geometrycznego jest równy trzy, a czwarty wyraz tego naszego ciągu jest równy dwadzieścia cztery. Mając te dane, możemy teraz ułożyć równanie, z którego wyliczymy ten szukany iloraz q. Wystarczy, że pierwszy wyraz ciągu pomnożymy trzy razy przez q, no to dostaniemy w rezultacie wyraz czwarty. Co możemy w skrócie napisać tak, a jeden razy q w potędze trzeciej, no bo trzy razy pomnożyliśmy przez q, e, równa się a cztery. No i do tego równania podstawiamy nasze dane. trzy razy q do trzeciej równa się dwadzieścia cztery. Teraz dzielimy obustronnie równanie przez trzy i otrzymujemy, że q do trzeciej jest równe osiem. No i tylko liczba q równa dwa podniesiona do potęgi trzeciej da osiem, czyli q jest równe dwa. Czyli szukany iloraz jest równy dwa, zatem odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.